Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj podzielę się z Wami produktami. Z mojej kosmetyczki wyciągnę produkty, które zabiorę ze sobą na dzisiejszy trening. I nie wiem, czy Wy wiecie, co to takiego będzie, ale mam nadzieję, że Wy również je pokochacie. Napiszcie, czy mnie widać, czy mnie słychać. Po dzisiejszym poranku intensywnym w rozwój osobisty. Cześć Beatko! Nakładam, przygotowuję moją skórę mleczkiem 4 w 1, czyli nawilżam jednocześnie, ale przede wszystkim oczyszczam, złuszczam i regeneruję tę skórę najlepiej jak tylko się da. Wilżę mojego przyjaciela, czyli system soniczny, i pomasuję sobie po prostu wspaniale, żeby skóra była oczyszczona. Mam nadzieję, że połączenie jest ok, że wszystko jest dobrze i że w miarę możliwości będziecie mogli cieszyć się jak najlepszą jakością połączenia. Kochani, wybywam, mój challenge oczywiście trwa, ale jest to związane z bardzo wieloma czynnikami w życiu i czasem jest tak, że takie wyzwania stają na naszej drodze w najmniej oczekiwanym momencie i po prostu trzeba się z nimi zmierzyć. Trzeba się z nimi zmierzyć. System soniczny kocham za to, że pięknie pomaga mi się zmierzyć z wyzwaniami związanymi z moją skórą i wspaniale, wspaniale oczyszcza. Ja zwilżę sobie twarz i wypłuczę wszystko, co jest związane z mleczkiem 4 w 1 na mojej twarzy. Bardzo lubię efekt gładkości. Wczoraj robiłam mikrodermabrazję, więc po prostu ta skóra jest jeszcze bardziej gładka niż zwykle. Cześć Iwonko, witam Cię kochana. Jak spędziłaś urodziny? Chwal się tutaj szybciutko. Chwal się tutaj szybciutko, a my działamy dalej. I choć, słuchajcie, nie powiem, żeby mi się chciało za bardzo, to za moment wyjdę. Za moment wyjdę na krótki, bo 15-minutowy trening. Dzisiaj będzie bieganie, a nie chodzenie.
Płyn z kwasem hialuronowym, eliksir młodości, płyn nawilżająco-odświeżający. Nakładam sobie po prostu na skórę szyi, dekoltu, na całą moją twarz, pod oczy, żeby dobrze się dobudzić po bardzo intensywnym weekendzie. Pod oczy, słuchajcie, nie wiem gdzie patrzeć, ale chyba będę patrzeć Wam prosto w oczy. Napiszcie, kto jest ze mną jeszcze i czy u Was jest u mnie dzisiaj piękna pogoda. Wczoraj padało trochę po naszym powrocie z Nadią ze spacerku. Cześć Basiu. Troszeczkę padało. Słuchajcie, krem dla pobudzenia, krem z komórkami macierzystymi, z biomimetycznymi peptydami. Komórki macierzyste oczywiście pochodzenia roślinnego, peptydy biomimetyczne, które przepięknie, naprawczo działają na nasze okolice oczu i pod oczy i na okolice oczu po prostu <laughs> żel, który ja bardzo lubię. I jest to żel Indulge, żel, który nakładam i taką grubszą warstwę. On przywędrował, słuchajcie, przywędrował do mnie. Najbardziej rozkochała mnie w nim moja przyjaciółka, bo powiem Wam szczerze, że ja tak troszkę o nim zapomniałam. I trochę w tym czasie, kiedy miałabym ochotę wybrać się na Lazurowe Wybrzeże, kiedy miałabym ochotę zobaczyć, ten kolor kojarzy mi się z morzem na Mauritius, jak byliśmy. Po prostu byłam zachwycona tym kolorem i od razu jak go nałożyłam, nakładam taką grubą warstwę. Ten żel jest genialny na opuchnięcia i sińce pod oczami. Ojejku, słups! Beatka, wysyłam Ci dzisiaj słońce. Wysyłam Ci dzisiaj słońce. Kochane moje. Cześć Madziu, cześć Madziu. Wysyłam Ci słońce i wszystkim tym z Was, którzy słońca nie mają. Jak widzicie, u mnie świeci. Za moment jeszcze wybywam. Wybywam i zapewne będzie świecić jeszcze mocniej. Taki mam plan. Taki mam plan, bo planuję, słuchajcie, intensywnie dosyć rozpocząć i rozciągnąć się troszeczkę. Żel Indulge, opuchnięcia, worki, sińce pod oczami, cudnie dla tych z Was, którzy nie dospali w weekend, wspaniale, grubsza warstwa wchłonie się cudownie i zadziała również regeneracyjnie i odżywczo na okolice oczu. Wyciągi z kasztanowca działają genialnie również na zaczerwienienia pod oczami. I kolejny produkt, który nakładam na twarz, To jest maska z kwasem hialuronowym i zobaczcie, ona ma taką taki delikatny różyk konsystencję, ale jak nałoży się ją na twarz, to wtedy jest zupełnie przezroczysta, podobnie jak żel, więc tego nie widać. Nawet rozważałam, czy nie założyć dzisiaj płatków, ale wiem, że jakbym spacerowała, to jeszcze jak Cię mogę. Natomiast podczas biegania nie za bardzo się nadają płatki, ze względu na to, że one po prostu nawet przy rozmawianiu, jak gadam z Wami troszkę, jak sobie dywagujemy na różne ważne tematy w naszym życiu, to po prostu spadają, zsuwają się, spadają i myślę, że nie miałabym cierpliwości, choć może to byłby dobry trening również cierpliwości, żeby podnosić te płatki do góry, aczkolwiek nie zamierzam dzisiaj sobie utrudniać życia, a je ułatwiać. I maska z kwasem hialuronowym super nawilża, uzupełnia niedobory kwasu hialuronowego w skórze, można ją nakładać zarówno rano i na wieczór. Wspaniale sprawdza się połączona, zmiksowana z kremem, z bombą serum na twarz, na noc i można ją zostawić na całą noc. Ja lubię ją zmywać najbardziej na świecie, chyba że łączę ją z kremem intensywnie nawilżającym z algami właśnie na noc. I teraz ta pielęgnacja to sprawia, że nikt nie widzi tak naprawdę, co jest na skórze. Cześć Ewelinko. Nikt nie widzi tego, co jest na skórze, nikt nie widzi jakby duet po prostu genialny, duet w zasadzie trio genialne, połączeniowe. Krem, który trochę mnie obudzi, żel, po którego nałożeniu od razu czuję tak jakby igiełki mi wbijały, więc rozbija super, super to, co się dzieje pod oczami. No i oczywiście wcześniejsze przygotowanie, mleczko i płyn hialuronowy, to już standard, eliksir młodości, cudne, cudne, cudne. I na usta, słuchajcie, subtelnie nawilżenie, cześć Kasiulka, nawilżenie produktem, który uwielbiam i który zakupiłam sobie w większej ilości, bo z kampanii Dłonie Pełne Dobra. Produkt, który wspiera balsam na usta, który wspiera w odcieniu, słuchajcie, różowym, różowiutkim, takim bardzo, bardzo, bardzo delikatnym. I on tak naprawdę jest balsamem koloryzującym i jego dochód z jego zakupu, częściowy dochód jest przeznaczony na fundację charytatywną One Day, która wspiera start w dorosłe życie, kursy zawodowe dzieciaków pochodzących z domów dziecka i to mnie zawsze bardzo wzruszało, bo Bo myślę sobie, że jak my możemy sobie pozwolić na to, to warto pomagać inwestować w takie dzieci, w które nikt nie zainwestuje i które nie mają rodziców, nie mają możliwości i mają naprawdę dosyć skomplikowany start w swoje dorosłe życie. Także ten właśnie balsam, który w sekundzie po nałożeniu, zobaczcie, już moje usta zmieniają troszeczkę kolor, więc są delikatnie zaróżowione, a ja tymczasem pędzę po pokonanie siebie, pędzę po swoje marzenia, pędzę po nowe inspiracje, po nowe pomysły, pędzę, żeby się trochę zmęczyć z samego rana i żeby wygenerować mnóstwo endorfin do mojego życia. A ja zapraszam Was do mojego funkcjonowania również w dniu dzisiejszym. Madziu, witam Cię serdecznie. Zapraszam Was z całego serca w środę na live o pokonywaniu przekonań, wzmacnianiu tych, które są pozytywne oraz pokonywaniu przekonań, które są ograniczające. Na live będziemy prowadzić razem z Andrzejem Maciejskim live o godzinie 21 w środę. Będzie to naprawdę mocne wydarzenie. Zapraszam Was z całego serca i do usłyszenia i do zobaczenia. A tymczasem widzimy się kolejnym razem na Kwadransie Piękna z kolejnymi kombinacjami produktów, które ja stosuję i używam. Wzajemnie miłego dnia. Pa!